Przedstawiony film omawia sposób wykonania w oprogramowaniu TruTopsBend operacji kopiowania istniejącej maszyny. Kiedy potrzebujemy maszynę skopiować? Otóż potrzebujemy maszynę skopiować wtedy, po pierwsze, znaczy po pierwsze wtedy, kiedy mamy sytuację taką, że danego typu maszyny mamy więcej niż jedną, natomiast różnią się one odrobinę konfiguracją, ale również <clears throat> możemy mieć potrzebę wykonania kopii maszyny, dlatego że chcemy sprawdzić modyfikację parametrów maszyny i na potrzeby sprawdzenia tych, tych parametrów, no nie chcemy utracić parametrów maszyny, z którą na co dzień pracujemy. Pokażemy również, w jaki sposób wykonuje się archiwizację danych maszyny na potrzeby na przykład backupu lub chwilowego zapisania sobie parametrów celem dokonania ich zmiany w bazie danych, a potem odtworzenia backupu danych z maszyny z kopii. Wszystko się dzieje na poziomie modułu Bend, <clears throat> baza danych, zarządzanie danymi. Pojawi się za chwileczkę ekran do zarządzania bazą danych oprogramowania TruTopsBend i na dole wybieramy zakładkę maszyny. Tutaj ja mam sporo maszyn, dużo programuję, natomiast na poziomie tej zakładki, jeżeli mamy na przykład potrzebę zarchiwizowania danych maszyny, wystarczy, że naciśniemy na określonej maszynie prawy przycisk myszki i wykonamy eksport danych maszyny. Wtedy pojawi się okienko dialogowe, w którym wskażemy lokalizację, w której chcemy zapisać plik A R V do zapisania aktualnej konfiguracji maszyny. Natomiast na tym poziomie, oprócz tego, że możemy sobie, no oczywiście na bieżąco modyfikować parametry maszyny, od razu mówię również, że nie wszystkie, nie mamy tej operacji, od której zacząłem, czyli nie mamy operacji takiej, kiedy na maszynie chciałbym w tym momencie wykonać operację kopii. To jest możliwe dopiero wtedy, kiedy będąc u góry, na samym szczycie naszej gałęzi, naszego drzewa, na poziomie maszyn, wyłączę ochronę przed zapisem. W tym momencie potrzebne jest otrzymanie, czy też uzyskanie z serwisu C A D C A M firmy TRUMPF hasła dziennego. O nie, trzeba się zgłosić na adres tops małpa p l kropka trumpf kropka com.
I po otrzymaniu takiego hasła należy to hasło pokazanej opcji wpisać. I wtedy, proszę Państwa, można, znowu naciskając prawy przycisk myszki na pniu naszego drzewa, wejść w tryb konfiguracyjny naszych maszyn i wtedy dla określonej maszyny, jeżeli ja sobie na nią najadę i nacisnę prawy przycisk myszki, no mam bardzo ładnie dostępne całe menu maszyn i między innymi mam możliwość wykonania kopii maszyny. Mam możliwość również usunięcia maszyny z bazy danych, gdybym na przykład potrzebował sobie no, tą bazę danych nieco wyczyścić, bo na przykład określonej maszyny już nie mam albo dodałem określoną maszynę przez pomyłkę. Wykonanie operacji kopiuj skutkuje tym, że system prosi o podanie przyjaznej nazwy naszej skopiowanej maszyny i wtedy istnieje możliwość programowania, czy też wyboru do programowania dwóch różnych maszyn. Proszę pamiętać, aby po wykonaniu operacji konfiguracyjnych cofnąć tryb konfiguracyjny i następnie również wyłączyć, a raczej <laughs> ponownie włączyć ochronę przed zapisem. Chodzi o to, aby tak naprawdę dane krytyczne chronić w systemie przed przypadkowymi modyfikacjami. Na temat wczytania pliku A R V, który, maszyny, którą żeśmy zarchiwizowali, do te, te, tego żeśmy zaczęli. Na ten temat jest oddzielny film, który omawia import i eksport danych narzędziowych i tak jak się wyeksportowało plik A R V, można go w bazie danych również zaimportować. Zapraszam w razie czego na poszukanie filmu na moim kanale. W przypadku pytań prosimy o kontakt na adres małpa p l kropka trumf kropka com. Dziękuję.